Witam. Dziś zrobimy wymianę kontrolera, czyli karta, która steruje siecią, drukiem oraz obsługuje wiele innych funkcji związanych ze skanowaniem oraz wymienimy, pokażę Wam, jak wymienić dysk twardy, który bardzo często w Ricohach ulega uszkodzeniom i awariom. Błąd dysku może być sygnalizowany przez kod S C albo maszyna może nie chcieć wejść w tryb serwisowy na przykład, chociaż może być jeszcze wiele innych objawów, brak dostępu do pewnych funkcji. Tak naprawdę wówczas należy przede wszystkim najpierw wymienić dysk. Dysk i kontroler to są dwa kluczowe <laughs> elementy w tej kopiarce. Pokażę Wam tutaj, jak to się wymienia i gdzie ewentualnie można to najtaniej, najszybciej kupić. Obejrzyjcie.
Teraz pokażę Wam, gdzie możecie kupić taki kontroler, ewentualnie dysk. copy expert kropka com, taki adres sklepu. Wbijacie M P dwa pięć pięć zero, nic więcej, klikamy szukaj, pojawiają się wyniki. No, nie widać tutaj tego, co nas interesuje. Jest kilka stron wyników, ale po lewej stronie są kategorie, które można rozwinąć i na przykład, o, tu jest karta sieciowa, a tu dysk. No dobrze, karta sieciowa, kontroler. Proszę bardzo, jest trzysta dwadzieścia pięć złotych netto, bardzo fajna cena. Zestaw zawiera pamięć D D R, tą, więc bardzo korzystny układ. Ok, teraz wróćmy M P dwa pięć pięć zero i zobaczmy, ile kosztuje dysk. Rozwińmy dyski do M P dwadzieścia pięć pięćdziesiąt. No tutaj widzę, że nie ma, ale są jeszcze jakieś dwie sztuki dwieście trzy przecinek dwadzieścia pięć netto. Dysk z mocowaniem i z dwoma kabelkami, które też czasem ulegają uszkodzeniu. dwieście złotych, korzystna cena, polecam. Miłych wymian i czekam na ewentualne komentarze. Pozdrawiam.